Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus powiedział do swoich uczniów: Uważajcie i czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy czas ten nadejdzie. Bo rzecz ma się podobnie jak z człowiekiem, który udał się w podróż. Zostawił swój dom, powierzył swoim sługom staranie o wszystko, każdemu wyznaczył zajęcie, a odźwiernemu przykazał, żeby czuwał. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy Pan domu przyjdzie. Z wieczora, czy o północy, czy o pianiu kogutów, czy rankiem. By niespodzianie przyszedłszy, nie zastał was śpiących. Lecz co wam mówię, mówię wszystkim. Na czas Adwentu, tam w Warszawie, parafii Świętej Jadwigi, na czas Adwentu, gdziekolwiek jesteście, niech wam błogosławi Trójjedyny, Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie w pokoju Chrystusa, który przychodzi.